Witajcie, moi drodzy, w dzisiejszym filmiku. W dzisiejszym filmiku wam pokażę, jak szybko zarobić w Polish Car Driving. Gdy wejdziemy do gry, musimy wejść w zakładkę menu. Tutaj klikamy w pracę, czyli poniżej. Tutaj są zasady, a poniżej klikamy w pracę i klikamy w transit. I tak będzie u Was też napisane, jak jest u mnie, czyli pracuj jako kierowca autobusu i przewoź ludzi z punktu A do punktu B. Klikamy w dołącz i automatycznie przeteleportuje nas do zajezdni PKS. Klikamy w menu autobusu, czyli w E. I też pamiętajcie, żeby też mieć kasy, ponieważ pierwszy autobus jest za 25 tysięcy. Więc żeby mieć tam 25 tysięcy, ponieważ inaczej no, nie kupicie tego autobusu, nie będziecie mogli zarabiać, więc klikajcie w odrodzenie. I pojawia wam się autobus i klikacie właśnie na F, jeżeli jesteście na komputerze, tam, to na F. I napisane wybierz miasto startowe. Wybieramy Sławno, bo to jesteśmy, bo to ogólnie w Polsce jesteśmy, właśnie w tej grze. I jest napisane, że są 4 trasy. Klikamy tutaj w następne. I tutaj mamy miejsca docelowe i wybieramy te, które się najbardziej opłaca. I jak jest wypłata, to gdzie jest największa wypłata. Akurat tutaj jest, jak widzicie, Darłowo przez Karwice, 15 przystanków i wypłata do 100 450 zł. Więc klikamy w to i klikamy w następne, klikamy jakby stronę, że jest następna strona. I jest tutaj podsumowanie. Trasy ze Sławna do Darłowa przez Karwice z 15 przystankami i wypłata do 8708 zł. Klikamy w rozpocznij i nam pokazuje, gdzie mamy się zatrzymać, żeby właśnie pasażerowie mogli wsiąść. Ja teraz wyciszam mikrofon.
Ok, jesteśmy już na stacji początkowej i ludzie właśnie wsiadają i ruszamy dalej, ale zanim wyruszymy, to chciałbym wam jeszcze tylko powiedzieć, że jak będziecie mieć większe busy, to dojeżdżajcie tam od drugiej strony Sławna, ponieważ jak przed chwilą przejechaliśmy przez ten taki most, to tam byście się mogli nie zmieścić. Więc właśnie od drugiej strony Sławna tak wam polecam wjeżdżać wtedy, ale my teraz idziemy dalej. I tak dojechaliśmy na kolejną stację. I właśnie jak widzicie, tutaj się pojawi właśnie bilet. I tutaj ktoś wziął akurat bilet jednorazowy, normalny. I tutaj trzeba kliknąć wydrukuj.
Trzeba chwilę poczekać. I tutaj już jest, już mamy bilet właśnie skasowany. <clears throat> Bo tak chciałbym wam tylko powiedzieć, że tak niektórzy pasażerowie właśnie robią. Okej, jedziemy dalej. Jesteśmy na kolejnej stacji. I właśnie tutaj znowu jest kolejny bilet do skasowania. Tam widzieliście, może pociąg jechał tam na przodzie samym. Więc my drukujemy bilet. Trzeba chwilę poczekać. Ale teraz już nie będę gadał, tylko będziemy jechać i już nie będę do was mówił. Tylko właśnie ja tak będę nagrywał urywkami tak przy przyspieszonym czasie, żebyście się nie nudzili za bardzo. Więc jedziemy dalej. Wjeżdżamy teraz właśnie tutaj, znaczy wjeżdżamy, a tutaj wyjeżdżamy ze Sławna. Jak możecie zauważyć, i tu jest właśnie taka droga, gdzie możecie tutaj jakby jednymi dużymi autobusami dużymi możecie wjeżdżać. Tu jest ogólnie taki pomost. Tu jest taki pomost. To tam trochę, jak jest ten wjazd, ten pierwszy, tam trzeba skręcić w lewo, to wejdziecie jeszcze dalej i tam będziecie mogli potem, i tam będziecie mogli potem skręcić w lewo. Tam też jest ostatni skręt na Sławno i tam też będziecie mogli wjechać. Tutaj właśnie skręcaliśmy, tak jak jechaliśmy w drugą stronę, to tutaj właśnie skręcaliśmy w lewo i ja wam to pokażę na kamerce, wy musicie jechać tam dalej, gdzie mój kursor pokazuje i tam będzie później za tym mostem będzie kolejny skręt. A my jedziemy dalej i już o niczym tutaj już niczym nie mówię teraz. Tu wam jeszcze pokażę, że już jest noc i lampy się świecą. Tak samo z przodu i z tyłu. A my jedziemy dalej. Powiem wam, że już prawie dojeżdżamy. Akurat nam się rozpadało, jak widzicie, pada. I jeszcze nam trochę zostało i będziemy na miejscu do salonu. I jesteśmy prawie w Darłowie, jeszcze tam może z dwa, może jeszcze jeden, dwa albo trzy przystanki, nie pamiętam ile tam jest dokładnie.
Ale już powoli dojeżdżamy do Darłowa i będziemy niedługo na miejscu docelowym. Okej, i za chwilę będziemy dojeżdżać na ostatni przystanek. Właśnie z tego przystanku właśnie, czy z tego przystanka odjeżdżamy, jak to się mówi. A tu już nie będę przerażał, tylko wam też pokażę. Zrobił nam się dzień. My skręcamy w lewo. I teraz w prawo. I ostatni skręt przed nami. I jesteśmy na miejscu. Otwieramy drzwi i pasażerowie wysiadają. I też prawie napisane, że akurat chyba wiecie, że 7200, a to jest dlatego, ponieważ ja wam zaraz pokażę, tylko akurat muszę zrobić, tylko reset charakter muszę zrobić, żeby wam to pokazać. Tu już przestało padać, chyba. No tak, bo tu się trochę wygodziło, ale już wam pokażę, o co właśnie chodzi. No tak, no to jest ogólnie pierwszy autobus i to jest napisane, widzicie, to jest jako pierwszy autobus i to jest napisane premia za pracę. I jest 1,35. Czyli o 1,35 dostaniecie więcej pieniędzy niż byście normalnie dostali. Później ja akurat mam już tego też kupiłem. Ten autobus też kupiłem już niedawno. I zobaczcie, jakby ona ma jakby też zwiększa się też właśnie ilość miejsc się zwiększa. Tamten miał 13, to na 24, a premia za pracę to wychodzi 1,80. Czyli o 1,80 razy więcej dostaniecie pieniędzy. <clears throat> Okej, to już jak widzicie, tak wyglądała trasa.
I to jest ogólnie całe pole, już się nawet już się wypogodziło nawet, ładnie jest w grze. A to już właśnie jest wszystko, co bym wam chciał pokazać. Teraz przechodzimy do podsumowania. Okay, w dzisiejszym filmiku wam pokazałem, jak szybko zarobić w Polish Car Driving na Roblox. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału oraz zostawieniu lajka i dzwoneczka. Ja was zapraszam do mojego kolejnego filmiku bądź recenzji na moim kanale. Jak wiecie, gram na moim gigabajcie. Tam możecie mogliście zauważyć jakieś tam zmiany, że coś tam się zmieniło. To ja akurat widziałem jakby zmiany, że tam się trochę ekran zmienił, bo to jest akurat zakrzywiony monitor, jak wiecie. A to już właśnie jest wszystko, co wam chciał pokazać. I właśnie do zobaczenia do kolejnego filmiku bądź do kolejnej recenzji na moim kanale. Trzymajcie się.